W dzisiejszym odcinku Gdyńskie Muzeum Motoryzacji ma przyjemność przybliżyć Państwu historię, która stoi za powstaniem pierwszego samochodu. Dziś nie wyobrażamy sobie życia bez samochodów. Są nieodzowną częścią naszego życia. Ułatwiają nam wiele rzeczy, bo załóżmy, jak udalibyśmy się do hipermarketu zrobić większe zakupy, nie mając samochodu? Jak dostarczylibyśmy owe zakupy do naszych domostw? Czym pojechalibyśmy do pracy? Czym na wakacje? Podobnie ma się sprawa, jeśli mówimy o różnego rodzaju przemyśle, który opiera się w dużej mierze na motoryzacji i właśnie na samochodach. A więc jak tak naprawdę wszystko się zaczęło? Idea pojazdu mechanicznego była znana kilkaset lat temu, jednak próby jego zbudowania kończyły się zazwyczaj bardziej lub mniej spektakularnym fiaskiem wielu wynalazców. W tym miejscu warto zaznaczyć, że próby stworzenia pierwszego samochodu trwały niezależnie od siebie w różnych miejscach i były prowadzone przez różnych konstruktorów. Pierwszy pojazd samobieżny, kołowy, zdolny do przewozu osób, protoplasta samochodu, powstał około roku tysiąc siedemset sześćdziesiątego piątego, a skonstruował go Nicolas Joseph Cugnot. Była to maszyna o napędzie parowym, która miała pełnić funkcję ciągnika artyleryjskiego francuskiej armii. Budowa pierwszego pojazdu o napędzie elektrycznym przypisywana jest francuskiemu inżynierowi Gustawowi Trouveau, który w tysiąc osiemset osiemdziesiątym pierwszym roku zaprezentował w Paryżu tricykl o napędzie elektrycznym. Czterokołowy samochód elektryczny powstał zaś w lipcu roku tysiąc osiemset osiemdziesiątego ósmego, a skonstruowany został przez Andreasa Flockena. A więc, czy któryś z tych pojazdów uważany jest za pierwszy samochód? Odpowiedź brzmi nie. Pomimo innowacyjności pojazdów, ich sukces był tylko częściowy. Wiele z tych pojazdów okazało się niewystarczająco dopracowanych do samodzielnego poruszania się i pokonywania dużych dystansów. Bywały również za bardzo skomplikowane w obsłudze dla jednej osoby. Za datę powstania pierwszego samochodu przyjmuje się rok tysiąc osiemset osiemdziesiąty piąty, a za jego pomysłodawcę i konstruktora Niemca Carla Benza. dwudziestego dziewiątego stycznia tysiąc osiemset osiemdziesiątego szóstego roku zgłosił on patent pojazdu z napędem spalinowym Fahrzeug mit Gasmotorenbetrieb. Co ciekawe, w tym samym roku, niezależnie od Benza, zbudował swój zmotoryzowany powóz Gottlieb Daimler, ale Benz wyprzedził go w urzędzie patentowym i to dlatego Carla Benza przyjmuje się za konstruktora pierwszego samochodu na świecie, choć nie posiadał on czterech, a raptem trzy koła. Patent numer D R P trzy siedem cztery trzy pięć w niemieckim urzędzie patentowym w Berlinie można śmiało nazwać aktem urodzenia samochodu, a pojazd nazwano Benz Patent Motorwagen numer jeden.
Od dwa tysiące jedenastego roku znajduje się on na światowej liście UNESCO programu Pamięć Świata, obok takich dzieł jak między innymi Biblia Gutenberga, Wielka Karta Swobód i Wielka Msza H-moll Jana Sebastiana Bacha. Ponadto Carl Benz posiadał patenty na skonstruowane przez siebie świecę zapłonową, gaźnik, chłodnicę wody, skrzynię biegów, sprzęgło, jak również mechanizm różnicowy. A więc jaka historia kryje się za powstaniem pojazdu Benza? Carl już w młodości został osierocony przez rodziców. Nie poradziłby sobie pewnie w życiu, a na pewno już nie mógłby oddawać się swojej pasji, czyli konstruowaniu prototypowych urządzeń, gdyby nie pomoc jego znajomej, a później żony, Berty Ringer. To głównie dzięki niej mógł tworzyć konstrukcje, które znajdowały zastosowanie w przemyśle, a później w motoryzacji. Carl w tysiąc osiemset pięćdziesiątym trzecim roku rozpoczął naukę w gimnazjum w Karlsruhe, a później w roku tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym rozpoczął studia na Politechnice. Przez krótki okres czasu pracował również w warsztacie w Mannheim, lecz niestety ten szybko splajtował. Okoliczności nie sprzyjały młodemu konstruktorowi, ale ten postanowił pomimo tego zaprojektować i skonstruować dwusuwowy silnik spalinowy. Udało się tego dokonać w roku tysiąc osiemset siedemdziesiątym ósmym, lecz zanim konstrukcja zaczęła działać, minął jeszcze rok. Warto w tym miejscu wspomnieć, że Carl i jego żona Berta wydali wszystkie pieniądze na projekt męża. W swoich pamiętnikach Carl opisuje ciężką sytuację materialną małżeństwa i to, jak zrezygnowany patrzył na swój projekt. Pisze również, jak to wspierająca go zawsze żona Berta namówiła go, aby spróbować jeszcze raz uruchomić konstrukcję. I w końcu się udało. W kolejnych zapiskach, również z dnia trzydziestego pierwszego grudnia tysiąc osiemset siedemdziesiątego dziewiątego roku, opisuje, jak to razem z żoną Bertą poruszeni słuchali odgłosów pracującego silnika przez godzinę. Wynalazek opatentowany został w roku tysiąc osiemset osiemdziesiątym, lecz używano go jedynie do celów przemysłowych. Benz, niestrudzony, pracował dalej. Ulepszał swój wynalazek, teraz jego silnik osiągał trzysta obrotów na minutę. Po dwóch latach, to jest w roku tysiąc osiemset osiemdziesiątym drugim, dzięki swoim przyjaciołom i dzięki pieniądzom żony, otworzył fabrykę w Mannheim nazwaną Gasmotorenfabrik, w której posiadał zaledwie pięć procent udziałów. W ciągu kolejnego roku porzucił to przedsięwzięcie. Niedługo później stał się współwłaścicielem Benz and Company Rheinische Gasmotorenfabrik, która budowała, tak jak poprzednia firma, napędzane gazem stacjonarne silniki dwusuwowe dla przemysłu. Carl marzył jednak o pojeździe poruszanym za pomocą silnika i postanowił spełnić swoje marzenia. Zaczął pracować nad silnikiem o zapłonie iskrowym. Była to prosta konstrukcja, a Carl po wielu próbach zdecydował się na paliwo, jakim ma być napędzany silnik. Wybór padł na ligroinę, mieszaninę węglowodorów pochodzącą z destylacji ropy naftowej, dziś znaną jako rozpuszczalnik. Tej samej substancji używali w owych czasach malarze do zmywania farb olejnych z palet. Nadszedł rok tysiąc osiemset osiemdziesiąty piąty.
Po zakończonych fiaskiem próbach zamontowania ważącego sto kilogramów silnika do ramy rowerowej, konstruktor postanowił, że jego pojazd będzie poruszał się na trzech kołach, jednym mniejszym na przedzie i dwóch większych o średnicy tysiąc sto dwudziestu pięciu milimetrów z tyłu. Zastosowano takie rozwiązanie, aby znacznie ułatwić kierowanie pojazdem, które mimo wszystko było dość trudne i toporne. Może o tym świadczyć fakt, iż konstruktor podczas swojej pierwszej jazdy demonstracyjnej wokół dziedzińca wytwórni Benz and Company miał niegroźną kolizję z murem budynku. Warto zwrócić uwagę również na symboliczne hamulce pojazdu. Był to jedynie hamulec ręczny na tylne koła, okładziny cierne zaś wykonano ze skóry. Rzeczony trzykołowy pojazd napędzany był tłokowym silnikiem spalinowym chłodzony wodą. Jednostkę napędową tego tricykla stanowił jednocylindrowy czterosuwowy silnik o pojemności skokowej dziewięciuset pięćdziesięciu ośmiu centymetrów sześciennych z zapłonem elektrycznym o wspomnianej masie stu kilogramów. Silnik umiejscowiono nad tylną osią pojazdu, wzdłuż której umieszczono cylinder. Osiągał on czterysta obrotów na minutę i generował moc trzech czwartych konia mechanicznego, ale mowa tu o udoskonalonej konstrukcji silnika. Pierwotnie posiadał tylko dwie trzecie konia mechanicznego przy trzystu obrotach na minutę. Lecz znany z ciągłych udoskonaleń swoich konstrukcji Benz zbudował nowy silnik o lepszych osiągach i zamontował go do swojego pojazdu. Jednorazowo do zbiornika miano wlewać półtora litra ligroiny, a zakładano zużycie około dziesięciu litrów na sto kilometrów. Rolę gaźnika miało pełnić naczynie, z którego sączyło się paliwo, a świeca zapłonowa również patentu Benza miała zapalać mieszankę w cylindrze. Rolę kierownicy pełniła umieszczona pionowo korba obsługująca przekładnię zębatą. Ramę pojazdu wykonano z giętych rur stalowych, na których zamontowano ławkę z miejscami dla kierowcy i pasażera, pod którą umieszczono sprężyny dla zwiększenia komfortu jazdy oraz tłumienia nierówności na drogach. Taką samą rolę miały również pełnić resory piórowe umieszczone przy tylnych kołach. Pojazd nie posiadał skrzyni biegów, tylko prostą przekładnię z mechanizmem różnicowym. Elementy metalowe pokryto czarnym połyskującym lakierem, który do dziś figuruje w ofercie firmy Mercedes-Benz jako Schwarz D B zero czterdzieści. Waga pojazdu to około dwieście siedemdziesiąt kilogramów, a jego wymiary to dwa tysiące trzysta osiemdziesiąt milimetrów długości i tysiąc pięćset osiemdziesiąt milimetrów szerokości. Maksymalną prędkość Carl Benz szacował na około szesnaście kilometrów na godzinę. Pojazd został wyprodukowany w Mannheim poza obręczami kół, które zamówiono w zakładach Adler we Frankfurcie. Konstrukcja nie należała do idealnych, o czym mówił niejednokrotnie sam wynalazca, opisując we wspomnieniach, że bez żony nie był w stanie uruchomić pojazdu. Pani Berta musiała popchnąć męża w jego konstrukcji, bo pierwszy silnik nie chciał odpalać przy pomocy koła zamachowego. Żona była niezbędna również przy powrotach, kiedy niejednokrotnie musiała pchać męża w swoim pojeździe aż do domu. dwudziestego dziewiątego stycznia tysiąc osiemset osiemdziesiątego szóstego roku Pojazd został opatentowany w niemieckim urzędzie patentowym w Berlinie pod numerem D R P trzy siedem cztery trzy pięć i nazwą Benz Patent Motorwagen numer jeden. trzeciego lipca tysiąc osiemset osiemdziesiątego szóstego roku miała miejsce udana próba publicznej prezentacji wynalazku na ulicy Ringstrasse w Mannheim. Na ławce Benz Patent Motorwagen numer jeden obok konstruktora zasiadł jego syn Eugene, posiadający butelkę ligroiny, którą zakupił w pobliskiej aptece. Tego dnia przechodnie Ringstrasse przystawali ze zdumienia, obserwując niezwykłą trójkołową bryczkę bez koni, która potwornie hałasowała i poruszała się powoli, wypluwając kłęby spalin. Gazeta Neue Badische Landeszeitung dość entuzjastycznie opisała wynalazek Benza. Stwierdzono, że pojazd może okazać się przydatny dla lekarzy i podróżników. Oczywiście pojawiły się również głosy krytyczne, a nawet drwiny i szyderstwa gawiedzi z trójkołowego pojazdu. Ludzie byli przyzwyczajeni do furmanek czterokołowych z obrotowym przodem i nie potrafili zrozumieć zatem zalet pojazdu trójkołowego. Nie brakowało również ludzi, którzy uznali Carla Benza za szaleńca, a jego pojazd za diabelski wynalazek płoszący konie. Co ciekawe, w związku ze skargami mieszkańców Mannheim na hałas i zapach, jaki roztaczał jego pojazd, Benz otrzymał pisemne zezwolenie od wielkiego księcia Badenii w tysiąc osiemset osiemdziesiątym ósmym roku na używanie swojego pojazdu na publicznych drogach. Dokument ten uznany jest za pierwsze prawo jazdy na świecie. Wydarzenia te stały się jednak przełomem w dziedzinie powstającej motoryzacji. Inni producenci samochodów zainteresowali się wynalazkiem Benza, na przykład firma Peugeot, która zaczęła montaż silników na licencji Benza w zakładach Panhard and Levassor. Nie była to jednak popularność, która zaspokoiłaby ambicje pana Benza. Jeszcze w tysiąc osiemset osiemdziesiątym szóstym roku powstaje udoskonalony Patenwagen numer trzy z silnikiem o mocy dwóch i pół konia mechanicznego. I ponownie, gdyby nie żona wynalazcy, historia niemieckiej motoryzacji mogłaby potoczyć się inaczej. Od samego początku pani Benz powtarzała mężowi, że bez odpowiedniej reklamy jego pojazdy nigdy nikogo nie zainteresują. Po dwóch latach bezowocnego namawiania męża w tajemnicy przed nim, pojazdem Patenwagen numer trzy udała się wraz z synami Eugene'em i Richardem w słynną stusześciokilometrową podróż z Mannheim do Pforzheim odwiedzić swoją matkę. Decyzja ta uczyniła z Berty prawdziwą pionierkę motoryzacji, pierwszego prawdziwego kierowcę. Pani Benz miała świadomość, że czeka ją trudna podróż, włącznie z tankowaniem pojazdu. Stacje benzynowe przecież nie istniały. Mając to na uwadze, Berta zatrzymała się przy aptece w mieście Wiesloch, w której zakupiła szklaną butelkę ligroiny.
którą napędzany był pojazd. Fakt ten sprawił, że to właśnie apteka stała się pierwszą stacją paliw w historii. Na szczęście miała też pojęcie o mechanice i sama dokonała po drodze niezbędnych napraw, takich jak na przykład przeczyściła gaźnik szpilką swego kapelusza. Była również pomysłodawcą okładzin hamulcowych. By poprawić skuteczność twardych hamulców, pani Berta zamówiła u szewca skórzane okładziny. W ten sposób odbyła się pierwsza, udana, długodystansowa światowa premiera automobilu, która wykazała potencjalnym klientom niezawodność napędu nowo powstałego samochodu. Był to również test w prawdziwych warunkach jazdy, który nie dość, że wykazał codzienną przydatność wynalazku, to jeszcze pozwolił Karlowi Benzowi zebrać spostrzeżenia z jazdy swojej żony, w celu oczywiście wprowadzeniu dalszych usprawnień pojazdu niezbędnych do uruchomienia seryjnej produkcji. Podróż ta ukazała również w praktyczny sposób, jak można wykorzystać pojazd osobowy. Sam Carl Benz określił to zresztą we wniosku patentowym, pisząc: konstrukcja służy głównie do zastosowań takich jak transport od jednego do czterech pasażerów. Dziś wyprawę, której podjęła się Berta Benz wraz z synami, można uznać za pierwszą dużą akcję marketingową. Motorwagen numer trzy, wielokrotnie naprawiany przez kobietę podczas podróży, zyskał ogromny rozgłos w mediach. Na pamiątkę tej pierwszej samochodowej wyprawy po dziś dzień organizowany jest rajd samochodów zabytkowych z Mannheim przez Heidelberg do Pforzheim i z powrotem. dwunastego września tysiąc osiemset osiemdziesiątego ósmego roku Benz otrzymał złoty medal za pierwszy seryjny samochód z silnikiem spalinowym na wystawie maszyn i silników dla Rzeszy Niemieckiej na Isartorplatz w Monachium, gdzie zaprezentował patent Motorwagena. Pojazd Benz Patent Motorwagen z licznymi ulepszeniami, na przykład zwiększoną mocą silnika do trzech koni mechanicznych, produkowany był do roku tysiąc osiemset dziewięćdziesiątego czwartego i wyprodukowano około dwudziestu pięciu sztuk. Oryginalny Benz Patent Motorwagen numer jeden został przebudowany na czterokołowiec, a później zezłomowany. Carl nie spoczywał jednak na laurach. Kolejne swoje nowe dzieło nazwał Victoria, ponieważ było to zwieńczenie marzeń niemieckiego konstruktora, który w końcu poczuł się spełnionym. Mimo tego, że Carl i Berta mieli pięcioro dzieci, to tylko Richard pomagał ojcu przy produkcji automobili. Razem skonstruowali w tysiąc osiemset dziewięćdziesiątym czwartym roku elegancki, dwuosobowy samochód o nazwie Benz Velo i mocy trzech koni mechanicznych, który sprzedawali z powodzeniem za granicą do końca dziewiętnastego wieku. Konstruktor zrezygnował z udziału w firmie w tysiąc dziewięćset trzecim roku z powodu kryzysu, który dopadł zakłady Benza w początkowych latach nowego stulecia. Pomimo rezygnacji z tego, co kochał, czuł się człowiekiem spełnionym. Zmarł czwartego kwietnia tysiąc dziewięćset dwudziestego dziewiątego roku w Landsbergu w wieku osiemdziesięciu czterech lat.
W tysiąc dziewięćset dwudziestym szóstym roku firma Benz została połączona z przedsiębiorstwem Daimlera i Maybacha w spółkę akcyjną Daimler-Benz A G. Zyskała ona popularność głównie za sprawą produkcji samochodów marki Mercedes-Benz. W tysiąc dziewięćset trzecim roku zbudowano replikę oryginalnego Patenwagena numer jeden według oryginalnej dokumentacji, którą do dziś można oglądać w zbiorach Deutsches Museum w Monachium. Dziękuję za uwagę i zapraszam na kolejne odcinki.